Cześć, dzisiaj chciałbym poruszyć temat okołobudowlany, a mianowicie rusztowań. Otóż zgodnie z literaturą, czyli z rozporządzeniem do spraw B H P na placu budowy, to kierownik budowy jest odpowiedzialny za odbiór rusztowania lub upoważniona osoba. Kto jest tą upoważnioną osobą, tego nikt nie wie. Nie ma definicji osoby upoważnionej i w tym się rodzi największy problem. Natomiast uważa się, że osobą upoważnioną do odbioru rusztowań jest osoba, która ukończyła studia o profilu budowlanym. Dlatego wkurza mnie to, że ja nie mogę odbierać rusztowań, pomimo tego, że skończyłem studia mechaniczne. Miałem mechanikę, statykę, znam się na obliczeniach, wyliczeniach i posiadam dodatkowo jeszcze kurs do montażu rusztowań. To ja zgodnie z literaturą prawa nie mogę odebrać rusztowania. A taki kierownik budowy, który nie ma pojęcia, on może. No nie ma pojęcia ze względu na to, że się nie dokształca. Co nie? Jeżeli się dokształca, to przepraszam, yy, jest ok. To będzie wiedział, jak zmontować poprawnie, znaczy inaczej. Jak będzie poprawnie zmontowane rusztowanie, wtedy dokona prawidłowego odbioru. Protokołem odbioru lub wpisem do dziennika budowy. Cześć.